Jak ci, ty jesteś takim randomem, ja ci pierwszy raz na oczy widzę i ty pięciu szukasz się.
No bo jestem najlepszy w tą grę.
A gównem jesteś, kurwa.
O, zajebał mnie, bo jakiś przespyty.
Leży bot. Na cheatach, na cheatach w pizdę dostał, to zależy jebany.
Pa, para, pa, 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 para, pa. Sheder, siema, witam pod ziemię. Ujebane typy ciągle palą tutaj, ja na to zabawa. Pokazuję dupę, ta jebana straka, madafaka. Ładna suka, ładna japa, narobiła smaka, dzisiaj chyba będzie skakać młoda dama. Nie pamiętam, jak nazywa się, wyjebane w to, lepi się do mnie jak zew. Mamy grzech, jestem Bogiem dla ciebie, może się modlić. Zaczaruję wody, jestem kurwa jak czarownik. O, mamy poziom, jestem freeze jak posąg. Drogą płynie lawa, a ja mogę iść na boso. Nocą, życie jak nietoperz, pije krew z jej ust. Zasłoniła mordę, ale pokazała biust. Co tam odpierdala, ściągnie fiuta jak pług ciągnik. Moja rola w rapie jak rola rolnika w pola. Krzywi ludzie tu latają, mózg jak parabola. Krzywa nic nie działają, słowa cichy jak sowa. Imponujesz dupie, która zna każdego fiuta. Zobacz, feta kolorowa, zapierdoli w głowę kopa. Noca poroniony chłopak, zawsze wstaje lewa noga. Zobacz, oni nie chcieli wierzyć we mnie, a wierzą w Boga. Mm, boska osoba wychodzi mi z bonga. Biorę kurwa macha, także się bije mi głowa. Trzy wymiary świata okrążyłem tak jak pętlę. Poznają mnie ludzie i złapią kurwa podnietę. Ujebane typy ciągle palą tutaj, ja na to zabawa. Pokazuję dupę, ta jebana straka, madafaka. Ładna suka, ładna japa, narobiła smaka, dzisiaj chyba będzie skakać młoda dama. Nie pamiętam, jak nazywa się, wyjebane w to, lepi się do mnie jak zew. Mamy grzech, jestem Bogiem dla ciebie, może się modlić. Zaczaruję wody, jestem kurwa jak czarownik. Młody szyder skurwysynie.